Siemanko, jestem Władek. Zostawcie, ktoś nowy, nowa, niech zostawi subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę. Ja się, ja akurat liczę właśnie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Dobra, tak sobie liczę w myślach. A ze mną jest dzisiaj kolega Piotr.
E, już jestem, zaraz przyjdę.
Nie, chowaj się!
Aha, dobra.
Później się przywitasz, jak znajdę cię.
Ale tu jest jakaś osoba jeszcze.
No to trudno. My dzisiaj bawimy się w chowanego, tak jak ja wam wczoraj obiecałem. Już chowasz się?
Jeszcze nie, poczekaj. Ile mamy czasu?
O no, widzę. Budki jej.
Ale wy, nie, nie patrz, gdzie jest mój nick.
Mhm. Właśnie, nick.
A tutaj parkura zrobię.
Dobra, dawaj, dawaj, szybko. Chyba jest więcej osób, bo coś piszą. Nie wiem. Dobra.
Poczekaj, ja parkura robię.
Ja się tutaj chowam. Znaczy nie chowam, tylko ten. Liczę.
Kurde, spadłem, nie!
Dobra, masz dziesięć sekund jeszcze. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Nie!
Dobra, szukam. Miałeś swój czas. Gdzie on może być? Hmm. Tutaj są koniczyny. Fajnie jakbyśmy sobie sami zrobili mapkę, ale żebyśmy zapomnieli o niej. Co nie?
Mhm.
Słyszę, jak skaczesz, ale cię nie widzę. O, tutaj są. No pieseł jest. Polubię go. I tygrys jakiś. Gdzie on może być? Tu są jakieś kwiatki. Gdzieś on parkour robił, niby tutaj? Nie, nie widzę go. Hmm. Gdzie on może być? O, zwierzęta. Spory tu budynek, co nie?
No.
Dobra, schowałem się.
Nie podglądaj w mój ekran.
Dobra, dobra, ty nie w mój. Ja tutaj sobie poczekam. Okej.
Patrzcie, jak, patrz, słuchaj, jak gram. O, dzięki. Poczekaj, ja ci też dam. Gdzieś on tu jest. Siema, no siema! Hmm. Gdzieś on tu parkour robi. Gdzie on może być? Widzowie, napiszcie. Gdzieś on w tym budynku na pewno gdzieś jest. Nie, znajdę, znajdę.
Ile mamy czasu? Właśnie, nie nastawiłeś. Ile mamy czasu?
Wow, tu coś jest. O, żółty klucz! Ała! Nie! Zablokowałem się! Żółty klucz! Ała, nie! Mam żółty klucz!
Żebyś nie zginął.
No, tu jest jakiś portal. A nie patrz w mój ekran.
Ja nie patrzę, tylko mi się już nudzi tutaj.
Tu są drabinki jakieś. Ale one nigdzie. A można... W... Ja wejdę do portalu tego. Wow, gdzieś mnie przyniosło.
Nie, chyba za duży budynek, bo ty w ogóle mnie nie szukasz prawie.
No, no nie szukam.
Ale kamera mi się ścięła. Widzę po drugiej stronie ściany.
Nie mogę cię znaleźć, nie znajdę cię.
No nie znajdziesz, pisałem przecież.
Kurde. Ja gdzieś jeszcze się zblok...
I też będzie e, na mój kanał, wpadajcie, Piter X Gry i na drugi kanał Piter Gry.
Ja gdzieś... No.
Tam będę też nagrywał.
Wow! Jaki tu duży budynek.
Z Władeczkiem.
No.
Będę nagrywał. Też chowanego.
Wow, ja, ja mogę się tu schować, ty. I ty mnie nie znajdziesz, bo potrzebujesz żółtego klucza.
No nie, tam gdzie trzeba przez żółty portal, to nie.
Oho! Tu, tu, mm, to mało.
No dawaj.
Nie, tu raczej nie.
Nie, no ja tak długo będę czekał. Idę indzi- gdzieś indziej.
Tu coś jest.
No nie, tu mnie nigdy nie znajdziesz. Dobra, wychodzę z tej mojej kryjówki.
Aha.
Gdzie możesz być?
Nie znajdziesz mnie, za duży.
Mhm.
Za duży domek.
A ty patrzysz w mój ekran i ty widzisz.
Nie.
Ty? Tu są, tu jest jakiś parkour. Hmm, słaby. Gdzie możesz być?
Nie znajdziesz mnie.
Ty to jest serio duży budynek.
To może zmienimy. Ej, nie podglądaj!
No nie, no nie znajdę cię. Się kończy czas już. Już. Chyba, co nie?
No chyba tak. Dobra, mogę ci podpowiedzieć.
No, podpowiedz.
Jestem tam, gdzie są jakieś... E, li, no, gdzieś jakieś napisy czy coś.
Ale jakie? W jakim kolorze?
Czarny.
Ty, to ja widziałem gdzieś. Tylko teraz, żebym się zgubił. Nie, nie umiem stąd wyjść. Jeśli ja wchodzę tu... Nie, nie no ja się zgubiłem w tym budynku. Nawet nie wiem gdzie, jak wyjść. Poczekaj.
O nie, nie mogę tam skoczyć.
O, widzę czarne napisy. Ale na podwórku?
Nie, nie na podwórku.
No mam czarne napisy.
Ale nie na podwórku, w domku.
Nie, nie widziałem żadnych czarnych napisów.
Nie! No nie podgląd.
Nigdy cię nie znajdę. Gdzieś tu jesteś.
Zmieniamy?
No nie, już zacząłem cię szukać.
Dobra, jestem, schowałem się. No to możesz zobaczyć mój ekran. Jakie są napisy.
Ty, a ja nie, nie widziałem takich. Gdzie możesz być? No gdzie może być?
Na pewno w domku.
No, to akurat wiem.
Zostawcie łapkę w górę i suba. Będą e, jeszcze takie filmiki chowanego.
No. Jako łatwiejsze. Bo to są takie trudne. Ja cię nie znajdę.
Dobra, koniec czasu.
Nie.
Bo już długo mnie szukasz. Ile minut? Możesz zobaczyć?
Nie, nie wiem.
Dobra, to ja wychodzę. Czekaj, bo jak się tu wychodziło? Nie, tutaj trzeba. Ale fajna kryjówka.
Chodź ten, na podwórko.
Jestem w biblioteki. W bibliotece. Tutaj akurat byłeś. Ja pierw e, tutaj właśnie weszłem. Tutaj akurat byłem. Tutaj.
Jak ja byłem tutaj?
No, widziałem. Podglądałem trochę.
Ja, dobra, ja teraz się schowam.
Ja pierw chciałem tutaj się schować, póź- później chciałem tutaj parkour.
Dawaj, wyskakuj z tego budynku.
Patrz, patrz.
Jaki duży budynek.
Parkour tutaj chciałem zrobić, a później weszłem tu, a później zmieniłem miejsce.
No. A może zaprezent... Spróbuję zaprezentować twój ekran, Piotruś.
Jak?
Na, na przykład jak będziesz szukał. Ale to nie wiem, czy mi się uda.
Zium. Dobra, gdzie jesteś? Ja wychodzę.
Chodź koło ławki.
Okej, idę. Widzę cię już.
No. Mam żółty klucz, więc będzie ci ciężko.
No nie, nie możesz tak wchodzić.
Dobra, ale nie podglądaj.
Dobra, liczymy? Czekaj, bo jak tu schować kamerę?
No licz.
Czekaj.
Siedź tak.
O dobra, tak. Gdzie...
Nie podglądaj!
Dobra, ale w domku tylko.
Mhm.
Y, jeden, dwa.
Albo nie, nie tu. Ja ściszę swój głos, żebyś nie podglądał. Ła! Nic nie mówię, jakby co widzowie, żeby mnie, żeby mnie tak szybko szukam.
Mogę już?
No poczekaj jeszcze,
Masz dziesięć sekund. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
żeby mnie nie znalazł. No dobra, dawaj. Cię jeszcze nie, nie schowałem, ale...
Ale to za duży dom. Musimy mówić, na którym jesteśmy piętrze.
Nie, no ja... Ty nie podpowiadałeś mi, że na którym piętrze.
Ty czemu nie mogę tu wejść? O dobra, weszłem. Dobra widzowie, ja, ja się skitrałem. Nie wiem, czy mnie zn- nie znajdzie tutaj. Żebym nie widział mojego napisu.
Jak ja będę szukał, to już będziemy mówili, na którym jesteśmy piętrze. No bo za duży dom to jest. Co nie? Oki?
Nie wiem.
Jak tu wejść?
Hmm. Dobra, uciekam. Nie mógł mnie zobaczyć.
U, ale fajna kryjówka. Schowam się tu. O, widziałem! Przeleciał ktoś! Pa! To ty!
Co?
Przeleciałeś, widziałem! To ty przeleciałeś!
Ale gdzie?
No tutaj! Przed chwilą!
No ale gdzie ja jestem teraz?
O tutaj stąd! O tutaj stąd przeleciałeś. Widziałem. No to fajny parkour jest.
No widzowie, normalnie bym nie znalazł. I spadłeś. U.
Gdzie on teraz pobiegł? Gdzieś tutaj widziałem. Na sto procent przebiegł. Potwierdzisz to? Jestem!
O, nie!
Złapałem cię!
Nie!
Złapałem cię!
Nie! No nie, no.
Weszłem w ciebie, czyli berek.
Da, da się tam wejść?
Da się.
Nie da się.
Wygrałem! Na, na razie jestem na prowadzeniu. dwa do jednego.
O, weszłem. Ty fajna kryjowa.
dwa, dwa do jednego czy jeden do zera?
Nie wiem, do ilu zrobimy.
Ale nie o to chodzi, że ja, ja cię nie... Znaczy ty mnie nie znalazłeś i ja cię znalazłem, to czyli dwa będzie punkty jako? Czy jako jeden, że ja cię znalazłem?
Dobra, no teraz mnie nie znajdziesz na pewno. Ale ja ci po- pokazałem się.
No właśnie, no.
Spe- no i za bardzo.
Ty uciekłeś!
No pokazałem się specjalnie, ale za bardzo się pokazałem.
W ogóle.
Mógłbym...
Dobra, licz. Ile sekund liczymy?
Mm,
Teraz powiem ci, na którym jestem piętrze. Gdzie to było?
Ale nie, musisz... Nie mów, tylko musisz się... Wiesz, tak jak ja, wychylić. Dobra, liczę.
No nie powiem ci. I ty też będziesz mówił, bo, bo za duży dom.
Dobra.
Ale gdzie to było? Aha, tutaj.
Liczę, widzowie. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści.
Nie! Do trzydziestu?
Szukam.
Poczekaj!
Dobra.
Jestem na drugim piętrze.
Idę cię szukać. Idę cię szukać. Zaraz cię znajdę na, na stówę. O, tu balkonik.
A wiem, gdzie jesteś.
Gdzie możesz być? Na którym jesteś piętrze?
No powiedziałem ci, na drugim.
No ale wychyl się.
No ja ciągle skaczę. Dobra. Schowałem się.
Nie no, widzowie, nigdy go nie znajdę. Chyba, że...
Ja cię znalazłem.
Mhm. Wow, co to jest?
Dobra, jeszcze jedna podpowiedź. Albo nie, bo, teraz, bo wtedy mnie znajdzie.
Wychyl się, no!
No ale ja nie mogę się wychylić, bo spadnę.
Niby tam jakoś wskoczył. Gdzieś.
Mała podpowiedź. Tam, gdzie ty uciekałeś. No nie podglądaj!
Tam, gdzie ja uciekałem.
Dawaj, dawaj.
Poczekaj.
Bo czas mija, pamiętaj.
Ja dobrze? Ja do niebieskiego, ja do niebieskiego klucza.
Ale ja idę, idę, a nagle ktoś przeleciał. Niebieski.
Ja do niebieskiego klucza muszę pójść. Nie, do różowego.
Masz niebieski?
Do, ja, ja wchodziłem do różowego klucza. Nie. Poczekaj, bo ja się zgubiłem. Gdzie ja wchodziłem, widzowie?
Powiedzieć ci?
No?
No tutaj na końcu.
Tu?
No.
Do różowego wchodziłem? A no, przypominam mi sobie.
Moje.
Spanie. Gdzie możesz być?
O, ale bym spadł. Nie znajdziesz mnie, nie znajdziesz. Jak teraz mnie nie znajdziesz, to ja wygrywam i już gramy w coś innego.
Nie.
Okej?
N- nie wygrywasz. Ja nie mogę tu wejść, dziadowskie.
No kiedy ja wygram? Musisz po drabinkach, tutaj.
A widzisz mnie?
No.
Widziałem cię!
No nie podglądaj.
Widziałem cię! Jak żeś tam wyszedł? Widziałem cię. Piotrek, no!
Co?
Jak tam weszłeś? Gdzie on jest?
No nie podglądaj. No nie podglądaj! Czemu podglądasz?
Gdzie ty jesteś? No gdzie ty jesteś?
Widziałem! Pobiegłeś do różowego. Chyba. Poczekaj, no. Ja wiem, gdzie ty jesteś, tylko nie wiem, jak tam...
Ale normalnie ty stoisz, a ja koło ciebie. Nad tobą przedtem przeskoczyłem. Normalnie nad tobą.
Jak tam wejść, Piotrek?
Ale mnie tam już nie ma.
Jesteś.
Ale normalnie przedtem nad tobą przeleciałem?
No nie da się tam wejść!
Nad tobą przeleciałem normalnie. Nad tobą. I ty mnie nie zauważyłeś. I uciekłem.
Gdzie możesz być, no?
Dodać ci trochę czasu, czy...
Mhm. Jest!
Aaa, uciekam!
Dotknąłem cię. Ha. W końcu. Ale wcześniej też było.
Ja normalnie koło ciebie ziu, albo nad tobą. Ziu.
Dobra. Widzowie, w końcu go znalazłem. My tak na oko odmierzamy czas. Dobra, dawaj.
Parkura robię.
Idź.
Parkura robię.
Chowaj się.
No dobra, liczę już.
Znaczy licz.
Ja pod huśtawkę pójdę. Dobra.
To se idź. Dobra, widzowie, ja idę. Tylko ja pójdę sobie tu. O, tak jak on sobie pójdziemy. O nie, no. Da się tu przeskoczyć. Dobra, nie. Idziemy tu.
Gotowy?
No.
Dobra, szukam. Na którym piętrze?
Drugim.
I jak jesteś na drugim piętrze, to możesz tylko zmieniać miejsca, ale nie możesz na trzecie piętro, ani na drugie, ani na pierwsze. Tylko na tym samym piętrze.
Tu mnie nie ma. Przecież mówiłem na drugim, a nie na trzecim.
Ale gdzieś wysoko jesteś, czy nisko?
Nie mogę ci powiedzieć.
Nie, spadłem! A widzisz mnie?
Nie. Teraz cię akurat nie, wi- nie widzę.
Teraz mnie widzisz?
Nie. Poczekaj, bo ja próbuję tam wskoczyć. Gdzieś tam próbuję wskoczyć ja. Próbuję wskoczyć sam. Dobra, skitrałem się. Za Chiny mnie nie znajdziesz.
A jesteś w toalecie?
Nie powiem ci. Ja bym sobie tam poszedł. Tylko nie wiem właśnie, czy iść. Czy opłaca się iść. Hmm. Jest widzowie, widzowie?
Nie.
Nie ciebie się pytam. Ty mnie nie znajdziesz.
Czemu patrzysz w mój ekran? Widzisz mnie?
Nie. Wow, tu portal? Jakiś? Na dach?
Ratunku! Widziałeś, jak przeleciałem?
Mm-mm.
A w ogóle tu tędy się wchodzi, Pawełek?
Gdzie?
Na drugie piętro?
No. I tamtędy też.
Tu jesteś. A ty tędy poszłeś, czy tamtędy?
Jakby co, to od razu mówię, nie, wesz- nie wchodziłem tam. Kończymy, Piotruś?
No dobra, ale i tak ja wygrałem, bo mam więcej punktów.
Jak?
No tak, bo ty...
Remis jest!
Nie, ja mam więcej.
Remis jest! Ja raz wygrał, ja raz przegrałem i ty teraz przegrałeś.
A no remis, remis. Gdzie ty jesteś teraz?
Dobra. No patrz, tutaj.
Gdzie?
No tutaj. Gdzie ty jesteś? Halo, Piotruś, no chodź, tutaj byłem.
Tutaj.
Pierw przy czarnym, dobra. My się z wami żegnaj, ktoś nowy nowa niech zostawi subika i cześć!
I wpadajcie na mój kanał!
No dobra, to na razie!
Bo dzisiaj będzie filmik wchowanego. Na razie!
No, na razie!
Zostawcie łapkę w górę.
Siema, na razie!